Witam Państwa, Jakub Zgierski dla kanału Młot na Marksizm. Tutaj będziemy opowiadali o panu Altiero Spinellim. Teraz słyszeliśmy dzwonki, które wzywały europosłów na kolejne posiedzenie i właśnie nad całym tym posiedzeniem, nad, całą, nad wszystkimi pracami Europarlamentu czuwa pan Altiero Spinelli, czyli tak jak możemy przeczyta-, przeczytać, e, bojownik o wolną, zjednoczoną Europę, antyfaszysta. E, tylko właśnie problem polega na tym, że tak powiem, że podano jego, powiedzmy, jego <laughs> ideologicznych przeciwników, faszystów, a nie powiedzia-, nie powiedziano, że on trzymał, powiedzmy, z obozem wprost komunistycznym. I nawet z tego obozu, z włoskiej partii komunistycznej, został wyrzucony za odchylenie, czyli był nawet zbyt radykalny dla swoich kolegów, za tak zwany trockizm wyleciał. No i on też był tym niby bo-, bojownikiem o wolną Europę, tylko taką zjednoczoną, tylko nie powiedziano, że to, to zjednoczenie to chodzi o internacjonalizm komunistyczny. To też taki szczegół niby, niby nieważny, ale jednak robiący różnicę pewną. Znaczy zale-, zależy kto, kto patrzy, kto interpretuje, prawda? Bo dla niektórych to może być bez znaczenia, nawet może być na plus. <laughs> E, ale co możemy o nim powiedzieć? No to jest pan, który trafił do więzienia w czasie reżimu faszystowskiego, tak okrutnego, że przeżył i nawet sobie siedział i pisał, pisał sobie różne rzeczy w tym więzieniu. I on w czterdziestym pierwszym razem z Ernesto Rossim i Eugenio Colonnierem, e, napisał manifest z Ventotene, czyli taki manifest programowy przyszłej Unii Europejskiej, prawda? Czyli tego kształtu, w jakim Euro-, znaczy kształtu, w kierunku którego Europa powinna dążyć, prawda? Oczywiście tam odpowiedzialnością za, jakby to powiedzieć, czarne, ciemne lata trzydzieste i tak dalej odpowiada, e, odpowiadają nacjonalizmy. W związku z tym odpowiedzią jest Europa Zjednoczona, Europa bez granic, Europa, e, bez samowystarczalnych krajów, żeby oczywiście znowu nie, nie byli faszyści i nie było Holokaustu. E, I co istotne, Europa ze, ze wspólną armią europejską, która mogłaby, jak tam jest to napisane, przywracać porządek ogólny na terenie, na terenie tej, tej całej wspólnoty. Czyli wprowadzać stan wojenny i pacyfikować różnych przeciwników wolności, demokracji, zjednoczenia, czyli podejrzewam, że właśnie faszystów. Tylko pytanie, kim są ci faszyści? To jest chyba tutaj najważniejsze, żeby określić. E, wypełnienie tego pojęcia, prawda? Ja-, ja-, jaka treść tam się zawiera? Podejrzewam, tak przeczuwam, mam takie przeczucia, że to pojęcie jest dużo szersze niż nam się wydaje i mogłoby się tam znaleźć naprawdę wiele osób, nawet takich, których nie podejrzewamy o to w pierwszym odruchu. A jeżeli chodzi o historię Spinellego, no to właśnie w czterdziestym pierwszym wydał ten, znaczy napisał ten manifest z Ventotene. E, w czterdziestym trzecim założył, e, Unię Europejskich Federalistów, natomiast w czterdziestym szóstym, przepraszam, A nie, przepraszam, w czterdziestym trzecim jest Europejski Ruch Federalistów, a w czterdziestym szóstym Unia Europejskich Federalistów, czyli takie dwie organizacje lobbingowe, powiedzmy, działające na rzecz tego federalizmu, którego nie rozumiemy w taki, w taki sposób jak federalizm w Stanach Zjednoczonych, tylko, przepraszam na chwilę, wzywa, wzywają na obrady bardzo, albo chcą zagłuszyć wywiad. Nie powiedział wszystkiego. <laughs> Dobra, słychać, tak? Dobra, to słychać, czyli tak. No to te dwie organizacje działały od, od tych lat właśnie na rzecz integracji europejskiej, szeroko rozumianej. I teraz można powiedzieć, co ten pan Altiero Spinelli w tej Unii Europejskiej wyprawiał. Znaczy, jeszcze wtedy oczywiście Unia Europejska nie funkcjonowała, ale już można mówić w, w, w skrócie, że chodzi o te struktury. Ponieważ on w siedemdziesiątym roku został członkiem Komisji Europejskiej, czyli piastował bardzo wysokie stanowisko jako komunista, jako jawny komunista. Natomiast w siedemdziesiątym dziewiątym wystartował jako kandydat niezależny z Włoskiej Partii Komunistycznej, jako niezależny, czyli już nie jest komunistą, tylko jest takim ekspertem, prawda, który startuje właśnie z Włoskiej Partii Komunistycznej do Europarlamentu. I on w osiemdziesiątym czwartym przedstawił w Europarlamencie takie, mm, jakby to powiedzieć, w osiemdziesiątym czwartym przedstawił, zacytuję, Draft Treaty Establishing a European Union, czyli plan Spinellego, tak zwany, który właśnie zakładał utworzenie Unii Europejskiej. To zostało przyjęte przez, przez Europarlament, ale nie przez wszystkie kraje członkowskie. W związku z tym e, nie, nie można było tego wdrożyć jeszcze. Trzeba było pójść na pewne kompromisy. Oczywiście kompromisy idące w jednym, jednym słusznym celu, w jednym celnym, znaczy, przepraszam, <laughs> jednym słusznym kierunku. I jak to przebiegało etapami? osiemdziesiąty szósty to jest przyjęcie jednolitego aktu europejskiego, który sprawił, że E W G e, jakby została troszeczkę przetransformowana. Chodzi o to, że traktaty rzymskie z pięćdziesiątego dziewiątego zostały zmodyfikowane i dotychczas nieformalna europejska współpraca polityczna uzyskała podstawę prawną, czyli chodzi o to, że polityka zagraniczna krajów została po prostu zacieśniona. I to wpłynęło już właśnie na jakby zwężenie kompetencji do, jakby to powiedzieć, do, do pewnych yy, węższych gremiów, prawda? W ten sposób. I dalej. Mm. No to w ten sposób. W dziewięćdziesiątym drugim został podpisany trata, traktat z Maastricht, czyli traktat o Unii Europejskiej, który nieformalnie ustanowił trzy filary wspólnoty europejskiej. Znaczy powiedzmy, że to była tak, wspólnota europejska to jeden filar, drugi to jest e, współpraca policyjna i sądowa w sprawach karnych, a trzeci to jest wspólna polityka bezpieczeństwa, nie, wspólna polityka zagraniczna i bezpieczeństwa, czyli takie trzy filary. W dziewięćdziesiątym trzecim to zostało już wdrożone.
I w związku z tym, kiedy Polska wchodziła do struktur, wchodziła do wspólnoty europejskiej, bo Unia Europejska jako taka jeszcze nie istniała, były po prostu trzy filary, prawda? Tak jak wspomniałem, e, Wspólnota Europejska i te, i te dwie, e, te dwie kwestie. Natomiast to, co nas najbardziej interesuje, to jest dwa tysiące siódmy rok, czyli podpisanie Traktatu Lizbońskiego. Traktat Lizboński bowiem e, zniósł te dotychczasowe filary i utworzył jedną Unię Europejską, która co prawda jest nadal organizacją międzynarodową e, i formalnie zrzesza suwerenne państwa. I to w dwa tysiące dziewiątym zostało już przyjęte, oficjalnie wdrożone. I teraz tak, pozostaje pytanie, co dalej? No bo to nie jest tak, jak się ludziom wydaje, że Europa idzie w takim kierunku, jak ludzie chcą. Europa, podobnie, jak, podobnie po prostu jak to działa w demokracji i wszystko idzie w jednym kierunku, który ma być, e, <laughs> który został już wy, wy, wytyczony dawno przez, powiedzmy, ideologów, czy jakieś zakulisowe siły. Więc powiem krótko, to dąży do tego, żeby ten manifest z Ventotene, który znajdu-, znajduje się w Białej Księdze Unii Europejskiej, po prostu do końca e, zrealizować, bo Biała Księga Unii Europejskiej to jest oficjalny dokument e, struktur unijnych, w-, po którym, pod którym się podpisał Juncker między innymi, pan Juncker. E, to tam po prostu w rozdziale, wst-, znaczy we wstępie po prostu, jeżeli chodzi o inspiracje bezpośrednie, jest wymieniony manifest z Ventotene. Natomiast my, Europejczycy, czy powiedzmy, oni chyba nie mieli na myśli wszystkich, tylko powiedzmy tych, jak to zostało ujęte, spadkobierców, czy potomków tych, którzy byli uwięzieni na Ventotene, czyli chodzi o, o potomków komunistów, czyli takich, powiedzmy, jakby to na polskie warunki powiedzieć, komandosów. Po prostu. <laughs> Po prostu, no, dzieci, dzieci komuchów, krótko mówiąc, i, i jakby to jest ich życiowa misja, żeby swojego ojczulka zadowolić, żeby był, był bardziej szczęśliwy niż tutaj widzimy na, mm, na tym pomniku, że tak powiem. Znaczy w sumie to żaden, po-, żaden pomnik, bo to jest w sumie z tektury, to można rozwalić łatwo i wydaje mi się to takie pocieszenie, że może cały projekt unijny jest właśnie jak ten, jak ten pomnik, quasi pomnik z tektury. No, można, tak brzydko powiem, jednym kopem rozwalić. W sumie do czego bym zachęcał, tylko że no, no są jednak pewne obawy co do bezpieczeństwa, więc może lepiej nie, ale generalnie je-, jest to pewien pomysł. Bo co zostało Unii do zrealizowania? Od dwa tysiące dziesiątego roku działa grupa Spinelli, która zrzesza ponad stu dziesięciu europosłów, między innymi panią Różę Thun-Woźniakowską, e, Danutę Hübner i jeszcze dwie posłanki z S L D, ale generalnie są tam posłowie, europosłowie, europosłanki z najróżniejszych opcji politycznych, nie tylko z komunistycznych, lewicowych, socjalistycznych, zielonych, ale również ludowych, typowo konserwatywnych czy chadeckich, czyli widzimy tutaj po prostu bezpośrednio efekt działania marszu przez instytucje, ponieważ od lat siedemdziesiątych Chodziło o to, żeby komuniści, tacy, że tak powiem, hardkorowi, po prostu wdrażali się w struktury mniej radykalnych partii, czy wręcz partii opozycyjnych względem siebie, prawda? Czyli jeżeli Angela Merkel, komunistka, stoi na czele C D U, to nie powinno nas to dziwić zbytnio, bo ona po prostu od dołu weszła i wypromowała się na samą górę. I to oczywiście nie ma nic wspólnego z tym, czym było C D U, powiedzmy to w latach pięćdziesiątych na przykład, prawda? I ta grupa Spinelli działa w tym kierunku, żeby po prostu wprowadzić jeszcze dwie, dwie rzeczy, których nam brakuje, czy im brakuje. Chodzi o konstytucję europejską, która sprawiłaby, że konstytucje krajowe nie mają racji bytu i to, co jest w nich napisane, nikogo nie obchodzi. Jeżeli w Konstytucji Europejskiej byłoby napisane, że trzeba przyjmować iluś tam imigrantów, ileś tysięcy imigrantów rocznie, że, trzeba, że muszą być związki jednopłciowe, że musi być trzecia płeć, że muszą być refundowane zmiany płci dla dzieci. Jeśli to byłoby w Konstytucji Europejskiej, to musiałoby być w polskiej. A jeśli by rząd nie chciał, no to wtedy można wykorzystać ten drugi element, o który się starają, mianowicie o Armię Europejską. Armia Europejska działałaby w ten sposób. Ja szczerze, szczerze powiem, że się nie wgłębiałem w szczegóły, jeżeli chodzi o takie techniczne kwestie, ale wydaje mi się, że nie, nie miałoby to sensu, jeśli miałaby to być armia na takiej zasadzie, że, że, że polscy żołnierze zostaną w Polsce, Niemieccy w Niemczech i tak dalej, tylko po prostu będziemy jedną armią jakby. To nie miałoby sensu. Raczej tutaj chodziłoby o takie właśnie wymieszanie multikulti, ponieważ jeśli w Polsce byliby żołnierze, powiedzmy, nie tylko niemieccy, ale tacy niemieccy inaczej, że tak powiem, tacy nowi Niemcy, to podejrzewam, że oni jakichś takich szczególnych problemów z spacyfikowaniem ludności nie mieliby, podejrzewam po prostu. I, i powiedzmy, że jakby takie szło dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy faszystów w Warszawie, czy ileś, za rok na przykład, no to taka armia mogłaby wyjść i za taką jedną racę, czy, czy dwie, czy za jakieś okrzyki, po prostu no, użyć środków przymusu bezpośredniego, ochronić Warszawę przed faszystami, żeby drugi raz nie, nie, nie legła w gruzach i tak dalej. Ewentualnie pomóc jakiejś opozycji w puczu, w obronie demokracji właśnie i w ten sposób. I rozumiem, że tutaj przybysze z innych krajów najbardziej by, że tak powiem, propsowali to, żeby tą demokrację jednak przywrócić i by o to dbali. I, i po prostu jeżeli nie byłoby polskiej armii, polskiej konstytucji, no to w zasadzie obywatele, to, to co oni mogą zrobić? No jeszcze tak, nie ma, nie ma, nie ma broni, nie ma, jest, jest powszechne rozbrojenie w zasadzie, więc... Więc hulaj dusza, no, mogą, będą mogli sobie zrobić wszystko, więc mówię w ten sposób. E, na ten moment najważniejsze jest to, żeby nie z Unii wychodzić, tylko w Unii siedzieć i tworzyć taki blok, który po prostu by, blok, który blokowałby właśnie pewne inicjatywy związane z tym, żeby wprowadzić e, Właśnie Armię Europejską czy konstytucję. Czyli powiedzmy, to byłaby taka walka z Zachodu ze Wschodem pewnie. I chodziło o to, żeby balansować po prostu Niemców, Francuzów czy, czy Hiszpanów, gdzie teraz rządzą, e, rządzą albo, albo mają duży wpływ komuniści, bo tu nie tylko chodzi o, o, o parlament, ale też chodzi o media, o, o, o inne środki, powiedzmy, o inne instytucje kulturotwórcze, prawda? O przejście przez Kościół, przez, przez media, przez szkolnictwo, prawda? Więc jeżeli oni są tak przeżarci i, i, i te, te postulaty wspierają, no to my musimy po prostu blokować to naszym głosem, prawda? Tak jak no, blokować to z Węgrami, z Czechami, ze Słowacją, z Austrią, może z Włochami teraz e, i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest teraz najistotniejsze, bo wyjście sprawiłoby, że bylibyśmy pomiędzy Rosją i takim eurokołchozowym tworem, który może łatwiej by się już, łatwiej by się już to yy, stworzyło tę armię tam. Tylko tak, tak jak mi ktoś, ktoś to mi słusznie właśnie podsunął mi taką myśl, że wychodzenie Polski i tych innych krajów, takich wschodnich z Unii nie jest na rękę biurokratom, ponieważ ta armia europejska nie ma być po to, żeby pacyfikować Niemców i Francuzów, tylko pacyfikować tych Polaczków, żeby do roboty szli. Więc jeśli my wyjdziemy, no to po co ta armia, prawda? Bo ta armia ma po prostu takich niewolników trzymać za, za, za gębę, jakichś takich Słowian, powiedzmy, w ten sposób. <laughs> Wracając do takiej nomenklatury dawnej, po prostu, żeby no, Germanie Sło- Słowian za łeb trzymali, krótko mówiąc. Więc im nie zależy na tym, żebyśmy wyszli, im zależy na tym, żeby w Polsce do, do władzy doszli, doszły osoby, które za każdą kasę podpiszą byle co po prostu. E, więc wydaje mi się, że cóż, ja, ja nie wiem, ja tutaj, tutaj w ogóle mówiłem o tym, że wiele osób tutaj przychodzi, robi sobie zdjęcia z tym panem, dziwię się, że tutaj nie przychodzą się modlić do niego jeszcze. Jemu tylko można jeden znak pokazać, ale będę przyzwoity i tego nie zrobię, ale Państwu polecam przy, przy wycieczkach tutaj. O, witam panie Dariuszu.
Dzień dobry.
Witam, dobrze, dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę.